Witajcie w kolejnym wydaniu Radiowego Ekspresu Studenckiego, magazynu z życia Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
Dziś opowiemy Wam o
Konferencji Przedsiębiorczość w Polsce – Nowe perspektywy rozwoju
Wieczornicy, czyli spotkaniu opłatkowym naszej wspólnoty akademickiej.
oraz o zawodach siłowych w Akademickiej Sali Fitness.
W magazynie porozmawialiśmy z przedstawicielem liturgicznej służby ołtarza.
Przy mikrofonie Maja Kochlik.
I Paweł Górka. Zostańcie z nami.
14 grudnia w auli Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej odbyła się konferencja Przedsiębiorczość w Polsce – Nowe perspektywy rozwoju.
Specjalnie dla Radiowego Ekspresu Studenckiego wypowiedział się minister aktywów państwowych, wicepremier Jacek Sasin.
My nie możemy być uzależnieni od dostawcy tego paliwa, które dzisiaj jest kluczowe dla nie tylko polskiej gospodarki, ale również dla polskich gospodarstw domowych, od jednego tylko dostawcy i to od dostawcy, który wielokrotnie w przeszłości udowodnił, że wykorzystuje również sprzedaż tego paliwa w celach politycznych, czy w celu osiągnięcia własnych korzyści strategicznych czy politycznych. Dlatego szukamy nowych rozwiązań. Jednym z nich jest budowa tego gazociągu Baltic Pipe, który ma umożliwić sprowadzanie gazu do Polski ze złóż skandynawskich, ale również szukamy i pozyskujemy inne rynki, z których ten gaz sprowadzamy, czy to z obszaru Zatoki Perskiej, czy ze Stanów Zjednoczonych. W tym celu budujemy również infrastrukturę taką jak gazoport w Świnoujściu.
Na nasze pytania odpowiedziała minister rozwoju Jadwiga Emilewicz. W swej wypowiedzi szczególną uwagę zwróciła na ekologię.
Nie ma właściwszych sił politycznych jak te z prawej strony sceny politycznej, aby mówić wiarygodnie o ekologii i o klimacie. Dlaczego? Dlatego, że jak spojrzymy sobie na historię ruchów ekologicznych i partii ekologicznych, to sięgamy do lat 70. XX wieku, gdzie ruchy, te partie powstały na gruncie takiego antywojennego buntu, ruchów pacyfistycznych. No i co zrobiły przez te wszystkie dekady? To znaczy, w jakim stopniu mamy poprawioną kondycję środowiskową? No, w niewielkim stopniu. Dlaczego? Dlatego, że one abstrahowały od rzeczy najważniejszej, czyli od człowieka. Znaczy, uczyniły bożka z ekologii, zapominając, że ekologia i ekosystem ma człowieka w środku. Więc my, odwołując się do tradycji z gruntu chrześcijańskiej, do Jana Pawła II, do encykliki Centesimus Annus, czy też do Franciszkowej Laudato Si, do takiego manifestu ekologicznego chrześcijanina, mówimy, że tak, my w sposób odpowiedzialny podchodzimy do środowiska właśnie dlatego, że stawiamy siebie, czyli człowieka w centrum.
Udało nam się porozmawiać również z ministrem cyfryzacji Markiem Zagórskim, który wyjaśnił, czym jest coraz bardziej popularna sieć 5G i jakie są jej zalety.
Sieć 5G to jest jednocześnie z jednej strony nowy standard telefonii mobilnej i jak użytkownicy dzisiaj telefonii komórkowej wiedzą, mieliśmy sieć 2G, 3G, teraz mamy standard 4G, tak, czyli LTE. I 5G to jest sieć nowej generacji, ale ona się tym różni od dotychczasowych standardów, że nie tylko będzie pozwalała na uzyskiwanie większych prędkości, ale przede wszystkim jest to sieć, która koncentruje się i tak naprawdę można powiedzieć, że zupełnie nowym standardem przesyłu danych. Standardem, który umożliwi przesyłanie danych z bardzo wielu urządzeń jednocześnie, z bardzo dużym poziomem, z bardzo dobrą jakością, z bardzo niewielkim opóźnieniem.
Zwieńczeniem konferencji była dyskusja, podczas której prelegenci odpowiadali na pytania zgromadzonych gości.
Tego samego dnia wieczorem społeczność akademicka spotkała się na corocznej wieczornicy. Była to dla nas specjalna okazja do wspólnego śpiewania kolęd i złożenia sobie świątecznych życzeń.
Kilkoma słowami o tym wydarzeniu podzielili się nasi wykładowcy. Posłuchajmy.
Od zawsze przychodzę tutaj na wieczornicę, odkąd jest organizowana. Dla mnie jako wykładowcy, który jest od początku, od 2001 roku związany z tą uczelnią, jest to wieczór, w którym dzielimy się opłatkiem, składamy sobie życzenia, ale przede wszystkim również wzajemnie się ubogacamy. Dla mnie spotkanie ze studentami tutaj, z gronem wykładowców, z ojcem rektorem, z władzami uczelni w takiej właśnie świątecznej atmosferze jest bardzo ważne. Zawsze dla mnie spotkanie z drugim człowiekiem dodawało mi skrzydeł w pracy, w moim powołaniu jako nauczyciela, wykładowcy. Życzę doznania tej miłości małego Pana Jezusa, Matki Najświętszej i na te święta życzę właśnie umocnienia wiary, pokoju, radości z narodzin Pana Jezusa.
To jest zawsze taki wyjątkowy moment, kiedy patrzymy na siebie od trochę innej strony. Poza takim czasem wykładów, kiedy się czerpie tylko naukowe kontakty z wykładowcami, to jest taki czas spotkania ze sobą, podejścia, porozmawiania, chwilę złożenia świątecznych życzeń i takiego przybliżenia już tej atmosfery stołu świątecznego, wigilijnego. Staram się uczestniczyć w tym spotkaniu właśnie po to, żeby ubogacić się tym darem obecności. Darem obecności wykładowców, studentów, władz uczelni, żeby to był też taki czas spotkania się w takiej perspektywie zbliżających się świąt i takiego zapatrzenia w nowonarodzoną dziecinę. Życzę, żeby się udało sfinalizować wszystkie ambitne plany, ale też staram się podkreślić ten fakt, żeby jak najlepiej wykorzystywać czas, który nam jest dany. Właśnie w tym okresie studiów, bycia ze sobą, rozwoju duchowego, żeby to nie był ten czas stracony.
W minionym tygodniu w akademickiej sali fitness odbyły się zawody siłowe. Studenci zmierzyli się ze sobą w 4 konkurencjach.
Rywalizacja była na tyle zacięta, że niezbędna okazała się dogrywka. Posłuchajmy wypowiedzi współorganizatora, a zarazem jednego ze zwycięzców, Mateusza Hanusiaka.
11 grudnia odbyły się u nas na siłowni zawody siłowe, których byłem współorganizatorem wraz z Damianem Krzalem. Zawody składały się z czterech konkurencji. Pierwszą konkurencją był przysiad. Przysiad najlepiej wykonał Damian Krzal z ciężarem 150 kg. Drugą konkurencją było wyciskanie sztangi leżąc. W tej konkurencji wygrałem ja osobiście, wypychając 120 kg. Trzecią konkurencją było podciąganie na drążku z obciążeniem. Tutaj ponownie wygrał Damian Krzal z obciążeniem 50 kg. Ostatnią konkurencją były pompki na poręczy z obciążeniem oczywiście. Tą konkurencję wygrałem osobiście. Poziom był bardzo wyrównany i zacięty. W zawodach wystartowało 10 studentów.
Czas na magazyn.
Miłosz Rajczakowski porozmawiał z Jakubem Szajkowskim z liturgicznej służby ołtarza.
W dzisiejszym magazynie gościmy Jakuba Szajkowskiego z Liturgicznej Służby Ołtarza.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witamy. Byliście ostatnio na wyjeździe, w środę zeszłą, tak?
Tak,
Do księdza prałata Wojciecha Niedźwieckiego, który przedstawiał wam tajniki liturgii. Jak przebiegało to spotkanie?
to było kolejne spotkanie z pewnego ciągu spotkań. Jako że liturgiczna służba ołtarza w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu chce się rozwijać, dlatego zapraszamy takie autorytety. I tym autorytetem bez wątpienia jest właśnie ksiądz prałat Wojciech Niedźwiecki, który po pierwsze był ceremoniarzem katedralnym, ale również sekretarzem biskupa Andrzeja Suskiego. Teraz, jako że biskup diecezjalny się zmienił, więc w 2016 roku został proboszczem parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, więc bardzo pięknego i można powiedzieć, że historycznego miejsca w Toruniu. Więc to spotkanie miało nie tylko na celu pogłębienie wiedzy o liturgii, ale również na przykład dowiedzieliśmy się trochę więcej o błogosławionym księdzu Stefanie Wincentym Frelichowskim, który posługiwał w tej parafii, oraz również dowiedzieliśmy się o historii tego miejsca. To, co było najważniejsze, to właśnie liturgia. Poznawaliśmy mniej więcej, jak to wygląda w tej konkretnej parafii, ale również dzięki temu, że ksiądz prałat Wojciech jeździł z księdzem biskupem Andrzejem Suskim, opisywał różne tradycje, które są w parafiach.
Co ciebie jako uczestnika tak naprawdę najbardziej dotknęło podczas tego, powiedzmy, krótkiego wykładu, tak? Bo można powiedzieć, że poznając jakieś miejsce, które jest ściśle związane z liturgią, poznajemy i liturgię, która jest, powiedzmy, może i uniwersalna, ale jednak w każdym miejscu każdy kapłan wnosi coś do tej liturgii, co jest, powiedzmy, takim Charakterystycznym znakiem, że to jest właśnie liturgia, która jest przekazywana przez tego kapłana.
Tak.
Więc co było takim charakterystycznym elementem tego spotkania?
To, co mnie najbardziej urzekło, to dbałość o każdy szczegół liturgii księdza prałata. Tam nie ma pustych gestów. To są wszystko bardzo wymowne elementy liturgii, które mają swoje odwzorowanie w Biblii, w Starym Testamencie, jak i w Nowym Testamencie. To, co mówiliśmy, to najczęściej były błędy popełniane, że poprzez kilkadziesiąt lat posługiwania w parafii księża powoli jak gdyby przestają już tak klarownie i tak dbale pokazywać te piękne znaki liturgii. Będąc w 500-letnim kościele, który był przepełniony modlitwą, co ciekawe, przez parędziesiąt lat był kościołem protestanckim, myślę, że można naprawdę poczuć całego tego ducha liturgii, tak? Zobaczyć te stare, piękne, drewniane stelle, zobaczyć odkryte niedawno pod tynkiem freski. To wszystko ma swoje głębokie odzwierciedlenie.
Mówiłeś o tym, że jest pewnego rodzaju prostota, która wiąże się z dbałością o każdy szczegół tej liturgii. Jak to się przekłada na posługę ministrancką? W jaki sposób to, co właśnie przekazywał ksiądz prałat Wojciech Niedźwiecki, wykorzystasz to w swojej posłudze jako ministrant, jako uczestnik liturgicznej służby ołtarza?
Najbardziej takie dla mnie ważne słowa, które tam padły, to było to, że my jako ci, którzy posługują przy ołtarzu, tak? Jesteśmy jakimiś pomocnikami księdza, całej tej liturgii, jesteśmy potrzebni, ale jak gdyby, mimo że tam jesteśmy, to ma nas tam nie być. To znaczy, że nie mamy się rzucać w oczy, mamy po prostu swoimi gestami pokazywać, że jesteśmy tam tylko po to, by służyć, a nie po to, że ja dzisiaj stoję przy ołtarzu i ja jestem najważniejszy. Więc takimi kluczowymi słowami było właśnie to, że mimo, że tam jesteśmy, to ma nas tam nie być. Ma tam być tylko i wyłącznie Chrystus. I my to mamy to pokazać swoją pokorą, ale też swoją postawą.
Czyli można powiedzieć, że posługa jako uczestnik liturgicznej służby ołtarza wiąże się z tym, że ja też muszę jakby zdobyć się na to, że stanę przed ołtarzem, w którym jest oczywiście też Jezus Chrystus, w największej tego jakby okazałości. I ja nie tylko jestem osobą, która pomaga w realizacji tego jakby dzieła, którym jest Eucharystia, ale także jestem osobą, która w niej czynnie uczestniczy, która jest wiernym, który stoi przed ołtarzem i dlatego ma mnie chyba tam nie być, tak? Z tego co rozumiem.
Tak. Dodatkowo jeszcze to, że jest to, że uczestniczymy w tych liturgiach częściej niż inni, tak, bo jesteśmy do tego zobligowani jako liturgiczna służba ołtarza, to nam daje pewną taką niebywałą możliwość lepszego poznania i lepszego kontaktu z Panem Bogiem.
Właśnie, czy to wzbogaca twoją wiarę? To, że jesteś uczestnikiem liturgicznej służby ołtarza?
Tak, tak. Tak samo jak częstsze spotykanie się z drugim człowiekiem zwiększy naszą empatię, ale też zwiększy naszą wiedzę o drugim człowieku. Tak samo obcowanie z Panem Bogiem podczas liturgii, szczególnie, bo to trzeba powiedzieć, że liturgia jest najwyższą możliwą modlitwą, tak, którą możemy złożyć.
w której możemy uczestniczyć. Więc tutaj trzeba klarownie powiedzieć, że to uczestnictwo jak najbardziej wzmacnia tą relację.
I tutaj postawimy kropkę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I oddaję głos do studia.
To był magazyn Radiowego Ekspresu Studenckiego.
O tym, czego możemy spodziewać się w najbliższym czasie, opowie nam Paweł Błoch.
Studenci Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu rozpoczynają przerwę świąteczną. Ostatni dzień zajęć dydaktycznych będzie miał miejsce w piątek 20 grudnia. Ferie potrwają do 6 stycznia, czyli do Święta Trzech Króli. Zajęcia rozpoczną się dzień później, we wtorek 7 stycznia. Będzie to już ostatnia prosta przed zbliżającą się sesją.
Dziękujemy, Pawle.
Tą informacją kończymy kolejne wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego.
Nie zapomnijcie odwiedzać nas na Facebooku, Twitterze, Instagramie oraz na stronie wsksim.edu.pl.
Kolejny Radiowy Ekspres Studencki 14 stycznia.
W imieniu całej redakcji życzymy Wam błogosławionych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz wielu łask Bożych w nadchodzącym nowym roku.
Za uwagę dziękuję Maja Kochlik
I Paweł Górka. Do usłyszenia.